Widzisz to? Na rurce? Tam? To by brakowało czegoś, a widzisz tam? Czujnik wisi. Póki co złapane na trytytkę, zobaczymy, czy działa. Działa. Rzecz, jaką wymienimy, jest to czujnik od, tam, od intercoolera. Zaraz pokażę, tak wygląda nowy. U mnie brakowało, tam już kiedyś pokazywałem, brakowało tych ząbków. Po prostu.
A to co za firma jest to, co ty, ty kupiłeś? Fa facet?
Facet.
Made, made in Italy, no to good. Dobrze, nie China, no.
No i czekaj, bo on póki co...
No, widać go, widać go, no.
Czy widać? O, tak, tu jest.
No.
Złapany na trytytkę. Tylko jak ja tam...
Znaczy tej trytytki to tam nie widać, nie? Ale...
Jak ja tam włożę rękę?
No, o, widać yy, kombinerki wchodzą. <laughs> A jak założyłeś tą trytytkę?
Kurwa, nie pytaj.
No, muszę lusterko spakować.
Poszło?
No coś tam tytkło.
Tak, trytytka wyciągnięta.
No ja sobie dynda teraz.
I ten czujnik
O.
tu się odpina. A on... Nie wiem, czy on ma się przekręcić, jak wchodzi, czy...
No tak. Albo i nie.
O.
To ma się przekręcić czy nie? Bo po co, po to są te blokadki ząbków. Ząbki te, żeby się przekręcił, mi się wydaje. Czy on tylko wchodzi, wpyka się.
Patrz, tu w ogóle nie ma tych.
To, to nie widać, ostrość jest kiepska.
No czekaj. O.
O.
Tych ząbków brakuje przy tym.
Hmm. Dlatego wy, wy, wypada, tak?
No dlatego wywaliło go. Wtedy co syczało i ten, i dymiło na czarno.
A
Jak to było?
no z jednej strony tylko możesz, inaczej pewnie nie da rady.
Tak? No tak, bo żeby wyciągnąć, to się tu naciska, no dobrze.
Mm.
Czyli to się tylko wpykuje? O.
O. I jedziemy. Nie jest to skomplikowane, jak widać. Ale na pewno nie trwa pięć minut, jak żeś ty to określił. A może?
Czemu to nie chce wejść?
No bo pewnie tylko w jednym, w jednej pozycji to wejdzie. Musi znaleźć pozycję, w której to powinno być. Pewnie te ząbki gdzieś to muszą zaskoczyć, więc nic na siłę.
Czekaj, to ja pierwsze włożę go.
A potem wepnij.
A tu ma dzyndzolka jakiegoś jeszcze. Czujnik jest już na swoim miejscu. I teraz tylko wtykujemy z powrotem tą wtyczkę. O, weszło. No i zobaczymy, czy, czy będzie szybsza.
Czy to nie będzie, ale wszystkie awarie miałeś, co miałeś zaplanowane zrobić, zrobiliśmy bez najmniejszych problemów.
Tak, i ciekawe, czy, czy ta wtyczka yy, nie wypadnie z powrotem, wiesz, tamta.
Czemu ma wypaść? A może, a, a, a tykła?
Ten czujnik. Wtykła się mocno.
No.
No i ma te ząbki, a, a ta nie ma.
No.
Ty, czyli te wszystkie ząbki, one są gdzieś tam kur w intercoolerze, poszło do silnika.
W środku. No.
Zmielało, bo to jest diesel, to zmiela. Nie? Dobra, to na tyle by było dzisiaj.